Jak mieszkańcy Włocławka spędzają weekendy? Kino, kawiarnia, a może koncert? Teoretycznie sposobów na spędzenie wolnego czasu jest wiele. Jednak czy włocławianie z nich korzystają? Jakich wydarzeń pani szuka we Włocławku?
U nas we Włocławku wydarzenia chyba nie ma żadnych.
Sprawdziliśmy. Okazuje się, że nie do końca jest to prawda. Poza ofertą Włocławskiego Centrum Kultury czy Włocławskiego Ośrodka Edukacji i Promocji Kultury na włocławian czekają propozycje Pure Art Group, czyli nieformalnej grupy młodych artystów, takie jak konkurs młodych talentów, wieczór poezji czy występy gitarowe. Niektórzy obawiają się jednak, że wstęp na takie imprezy jest drogi.
No u nas we Włocławku to na pewno nie ma. A jak jest, to jest na pewno pełną odpłatnością, żeby kosztowały.
Czy rzeczywiście?
Wejście na nasze wydarzenia jest free, jak to młodzież mówi, i nie pobieramy żadnych opłat.
Tym, którym nie wystarcza samo uczestnictwo w imprezach kulturalnych, członkowie grupy proponują dołączenie do ich grona. Pure Art Group czeka na tych, którzy mają pasję, ciekawe pomysły i chcą się nimi dzielić z pozostałymi mieszkańcami naszego miasta.
Ta grupa mi bardzo pomogła, by po prostu ktokolwiek usłyszał o mnie i myślę, że kto usłyszał, to na pewno już mniej więcej wie, kim jestem.
Pure Art Group to oczywiście tylko jedna z propozycji. Okazuje się jednak, że zamiast narzekać na nudę, warto rozejrzeć się dookoła, bo we Włocławku niemal w każdy weekend dzieje się coś wartego uwagi. A tych, którzy szukają kulturalnych inspiracji, zapraszamy do odwiedzenia strony powiat włocławski kropka p l i rubryki Nie przegap w Pulsie Regionu. Laura Nawrocka, Telewizja Kujawy.